Jednak Vertigo. Fajnie. Cześć. Hello, Hebel 7, Silon and Unknown and Rosepierdolonej.
Ich gehe A.
Ich gehe B.
Ja mam cipki takie, Jakub. A.
Yes, it's A, it's A. Ich bin A. Das bist.
O,
Ich bin jak Jakub. Nie no, z rewolwera mnie bije.
I blia.
O, wo wohnst du? Zagiąłem go niemiecki.
Was?
Wo wohnst du?
Berlin.
Berlin. Oh, nice. Krakau, Poland.
Krankenhaus.
Crackhouse. O, jest A?
B1. Boże, no.
Mam pakę.
Akiry. Paka na.
Mid. One mid, left mid. Mid call.
Wunderbar.
To nie będzie mój mecz. No ja już wiem, że Niemcy mnie to zbiją już po głowie. Tam psychą.
Wunderbar.
Nie, to już jestem Polakiem niestety. Dankeschön. <laughs> Ja już muszę po niemiecku mówić.
<laughs> Na polskiej ziemi. Po niemiecku.
Polskiej ziemi, no nie.
Dawaj, ho, idziemy B. Rzucę im najdzioszka takiego fancy.
Rzucam, no.
Alles A, alles A.
Kommen. Ich bin...
Ich bin. Ich bin A.
<laughs>
Was? Du bist was?
Za skurwysyn. Akiry. Salam alaikum.
Again, alles A. Was ist das? Das ist A.
Was ist dein Problem?
No kurwa, mogę.
No nie trafię kasetą, nie? Nie trafię go.
Baby, zaraz. Dobrze. Aj.
Kurde.
Kurde.
Dwa fraszki wchodzę chociaż.
Madre.
No nie wiem, zostajemy. Nie mogę nic zrobić z tym. <laughs> It's Italian.
O, italiano, ble. O, chyba jak poleciał.
O kurwa.
Info?
Co to są za głowy?
A też dostałem pysk.
<clears throat> Tupty. No i to jest to.
Wunderbar.
Ja.
<laughs>
O, Silo się zabił. Eine polnische Schweine.
O Jezus. Za chwilę drama będzie jakieś z tego.
Ich bin eine polnische Schweine.
Alaikum assalam.
Och, kieryje, chłop.
One is waiting for me to go behind my... No i teraz AWP chłop czekał, aż im wyjdę na plecy. A ten idzie sobie jak debil. Na przykład. Ja nie wiem.
Okej, okej.
<clears throat> Chill, chill, chill. Ego, okej. 21, 22. Jeden dostał ode mnie łeb. O, chwalę się. XD. 13 pan.
U nich w bazie jest chłop.
Mhm.
Nagraliśmy eko.
84 w jednym.
Aha, to nie było eko.
Nie wiem. Znaczy ja grałem jako.
Widzowie. Ja nie.
Okej.
Ale zabiłem. Ale dobre staty. 0,7 4 hebel.
No właśnie. A ja się zatrzymałem. Ja muszę się odkręcić.
W rozwoju?
No, niestety.
<laughs>
Nie wiem, co mam powiedzieć. A łupa tam jest. Nie mogę grać.
No nie, już jest u mnie.
Nie wierzę w to. <laughs> Nie wierzę w to.
U was.
<laughs>
Oj, chłop ma 15-2-0 u nich.
Co?
Impul.
Ale gramy jak kretyni. Naprawdę. Okay, guys, now. Tactics. Don't rush. Cover side. Two ramp, ej.
B. Napisał
Kabel online.
Oho, Albion Online.
Jednego mniej. Aha.
O!
Nice, guys. Very good. Very good. Masz, Pako.
Dzięki.
Przelera.
Dzięki, Paco.
To nie kłania się wieśniakom, wchodzę na bit.
Wrogom wciskam kosetę karambit, jestem na fali.
O karambit, jestem na fali.
Walić tych, co nie słuchali mego zdania, czas pogania, twarda bania. To jest dis na pewnego pana Gałgana.
Panie, jo. Na pewnego pana Gałgana.
To myśli, że zadana przez niego rana zostanie wykasowana, przez nas wszystkich zapomniana.
Jest za...
Lecz nie, myli się, żwiro, weź przygotuj się.
O, żwiro.
Umiesz grać, tylko z ziomkami na daście. Coś nie można tego.
Tylko za niemykaniem małej tabeli.
Wyzywasz od skurwieli.
Wyzywasz od skurwieli. No i na spawnie są i ja znowu idę tam.
I <laughs> regeneracja.
O, easy for end.
Very good. Sehr good, sehr good. No, no, don't touch me there. This is my no-no square.
Fucking purple.
Thank you.
Dobra, zobaczą, bo...
O kurwa, jaki flash. Alles, ej. O pupa, o. O, chłopa. Ale się Simpla załatwił.
Simple.
Simple porobiony. Pięknie. Ostatnia runda.
Projewień.
No ja tu 620 punktów. No ja jestem mi smutno. Jest mi przykro.
No. Paliłem naszego tam. Das ist mit Schwindeja.
Że co?
O.
O, ładnie. Simple znowu poszedł, pa, pa, pa.
Dobra.
I jeszcze banankła. A piękne fraszki. Piękne ci fraszki siadły.
Piękne. I nawet MVP nie mam.
Ale ładnie Simpla zrobiłeś. Dzięki temu remisik po połowie.
Jako podskoczyłem ci na 300 punktów.
To prawda. Jest mi przykro. Znaczy nie jest mi przykro.
Resety wleciałem.
Jak zacznę grać, to znaczy, że będzie dobrze.
Hebel 8, 11. Sznela, sznela.
No ja. Rasznęli nas, pewnie będzie rampa. Check ramp. Jeden plecy.
Rampa.
One behind, one behind. Myślałem, że go zabiłem chociaż trochę, dotknąłem.
Co to jest elevator?
Nie wiem. Aha, 19 w 1 zadałem, dobra. No nie wierzę, naprawdę. Naprawdę. Nie wiem, co ja mam zrobić z tym.
Powiem ci tak.
Muszę...
Powiem ci tak. Witaj w moim świecie.
World of Red Bull.
World of being useless.
World of Useless.
Flash B. Oni będą eko.
Spokojnie, ja gram laj, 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 tu porobię.
Niż pik. Aha. Prze.
Dobra.
O.
Skończyło mi się ammo w Galilu. 3 sety zrobiłem.
Pięknie.
W końcu cokolwiek. Kurwa. Moja runda.
Trzy sety? O, dogoniłeś mnie. No.
That was my round.
O. Fajna runda.
Eine kleine round for me.
Ten kleine polnische Schweine. A blie.
Okay. So I want that round. Tam jest ostatni, no. Uch, uch, uch.
O. To nie dam mu nic.
Uratować to życie. No. Nad głową mu poleciało delikatnie. Delulu. Też mi... Albo nie, nie, nie rzucaj mi tego, nie rzucaj mi tego. Ja mam plan. Lepszy plan.
Mam plan. Znaczy.
Ale to jest skaucina leży. To ja sobie zagram tą skaucinę z tego leży.
O.
I'm gonna take this scout Reno. Pełny biały flash.
Oj.
Nie mogę.
Nie mogę. Ruch.
Zaginął dzidziuś.
Zaginął.
Zaginął dzidziuś.
9-5.
9, 7. Ten numer to kłopoty. Dobre flesze.
Własny chuj, co się dzieje. Full biała.
No, tam jest Simple. O Jezus, jeszcze plecy mam.
Ale zjebałem. No.
Zbyt pewne poczucie miałem. Hebel może coś.
To nie rękawice.
Ja, willkommen aus Polen. Wiederble. Pup, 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 pup. Dobra, wupkę idę. Ale będę siał teraz.
Gdzie jest pustoszenie?
Będę siał. Sprawdzimy to?
Oj, spaliłem się nas. Chyba cię pali?
Mam go. Kurwa, palę się. Au.
To mój... Przepraszam.
Okej.
Bomba jest wyjebana.
No spoko. Dwóch zabiłem. O, to jest taki flashback. Nie, na łeb. Nie, na łeb. <laughs>
No i łatwo.
Dobrze.
Dobry plant. <clears throat> Działa w dwie strony właśnie.
Dobry plan. Proste, proste, dokładnie.
To jest prosto, quick maths.
Quick maps. Dobra, ale wchodzę tam. Na głupocie teraz, po głupocie.
Tak? Na głupocie? Dobra. To na głupocie idziemy. Jaki flash, full biało. No popatrz na niego, nie? Nie idę B.
I have a problem here.
Come here, bitte.
Cukra.
Ich bin tot. <laughs>
Dobra. Gromy.
Tak, bierzemy eczki.
Arasz, ej, arasz.
Dobra, rozpykam ich tym rewolwerem sem.
Musisz na daleko bardziej. O Jezu, full biało.
Pewnie. Na odległościach i tu będę pruł.
O, piesz. Jeszcze jest jeden.
Mam go.
Jeszcze jeden. O, <laughs> Hebel się spalił. Plecy.
Plecy. No nie wierzę, no. O, robię dwa fraszki. Robię dwa fraszki. Was ist dein Problem?
58 4 dałem z CZ. Kurwa.
Kurde, no ja dwa fragi zrobiłem, żal. Jedną setę, 1,28.
Kurwa żart. 9-11.
O Jezu, AWP. A, tepij mnie, tepij mnie. Dużo. Misie te pisie są. O Jezu, ale ci po plecach dałem serię, o Jezu.
<laughs> Po głowie naszemu. A to tobie.
No to ja byłem. <laughs>
Nie szpik. Ty mi i ja tobie. Ty mi i ja tobie.
No.
Daliśmy sobie po głowie.
Prawda. O, ale to było bez sensu. Ja pierdolę.
Powinno być napisane.
Cośmy zrobili najlepszego w ogóle.
Powinno być napisane, ile ja tobie zadałem, a ile ty mi.
No. A wiesz, ile ja zadałem przeciwnikom w tej rundzie?
No.
Dwa w jednym. Napieprzałem z tego maka? Dwa w jednym.
Udupcyć tą jedną rundę, panowie.
No udupcyć, udupcyć. No.
Rzucam wabik.
<clears throat> Dobra, teraz fokus.
Jeszcze jeden tu jest.
Go away, go away, go away, go away.
Oj, tam jest ostatni.
Go, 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 go.
A nie, w dwóch zostało.
A is clear, is clear.
Mhm.
<laughs>
Shit.
Rasystas.
<laughs> Gdzie ja zaplantowałem?
Gdzieś pik.
Tam zaplantowałem? Czy ja jestem głupi?
<laughs> Leci gdzieś. Smok? Flash. Jest?
Ja.
Dobrze.
No.
W chuj ważna runda.
To prawda.
A się zaplantował. Najgorszy plant chyba na świecie.
No, głupy, dokładnie.
Z dupy do mordy.
Trzymaj AWP.
Jesteś niepoważny chyba.
Dawaj, gromy.
Z dupy do mordy.
Tak jest.
<clears throat>
To jest ostatnia rundka normalnie. Jak tego nie wygramy, no to lipa.
Ja robię fuck mid.
Dobra, tak delikatnie, delikatnie.
Idę.
Jak nie zginął?
Plantyn.
No planten, planten.
Jeszcze jeden tu jest. Right, right.
Już AWP gdzieś.
Nie wiem, czy nie jest right. O, jest broń, widzieliśmy. Dobrze. No i easy.
Dzięki.
Dobra. Dobra, widzowie.
GG guys. Auf Wiedersehen.
Dobra, elo, jebać was, pozdro.
Pozdro, pozdro, jebać, jebać.
Widzenia.
Salam alejkum, alejkum, salam. Dobra, pozdrawiam widzów.